Misia! Nominowali nas do Hot 16 Challenge.
Od dziecka byłam na to przygotowana. Od dziecka byłam na to przygotowana, aby ludzi z nóg podnosić, aby radość w serca dawać, lecz dziś do uśmiechów 1,5 metra. Wykres, wykres goni, a Mount Everest to przy nich pestka. Jedni walczą, by żyć, drudzy żyją, by za nich walczyć. Jak spojrzeć im w oczy dziś, powiedzieć, że lepszy dzień nastanie.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejdzie pomoc? Ona przyjdzie od tego, który stworzył ziemię i niebo.
W mediach zamęt władzę dzierży, strach nam z serc wykrada resztki cennej nadziei. Żyjemy w burzy, mając maski za oręż, lecz pora chwycić miecz, walczyć z tym, co niewidoczne. Skąd ta pewność, ta radość i chęć, by żyć? Bo gdy patrzę na krzyż, to wiem, że lepszy dzień może być już dziś. Bardzo dziękujemy za nominację od Patrycji. Pozdrawiamy ją i oczywiście błogosławimy wszystkich, którzy dzielnie walczą, żeby po prostu żebyśmy my byli bezpieczni i żeby te osoby, które zachorowały, wyzdrowiały. Zachęcamy wszystkich do składania datków na zbiórkę. Link w opisie.
No, a więc, a my nominujemy Mateusza Kleina, Beskidzkie Centrum Muzyczne, Czulensa, mojego brata z żoną i córką. I ciocię Lidzię.
I ciocię Lidzie.